Witajcie w powtórce z Super Conquerorem w losowaniu z ósmymi tierami na mapie Zatoka Rybacka. Na pewno mamy tutaj bardzo fajne losowanie, jak już pewnie nie jedna osoba zauważyła. I pojazd, który kiedyś był niemalże w każdej bitwie, a dzisiaj no niestety z Brytoli Kanopener go wyparł i to tak konkretnie. Przede wszystkim Kanopener ma dużo mocniejszy pancerz. Tutaj mamy wieżę, która jest dziurawa jak sito dla graczy, którzy wiedzą, jak strzelać. Mają odrobinę farta. Poza tym garnek, w który wchodzą kumule. W zasadzie spora część obecnie pojazdów ma pociski kumulacyjne, więc powinniśmy na nie uważać. Tak mniej więcej powiedzmy, że niech to będzie nawet te czterdzieści procent heavyków, które spotkacie, niech się odpali na kumulach, to wtedy macie na pewno duży problem. Z plusów jednak jeśli przeciwnik nie ładuje golda, trzymacie w miarę dobrze dystans, a tutaj działo ma i dobrą stabilizację, i dobrą celność, więc możecie grać na nieco większym dystansie. To i ruszacie się, przede wszystkim zasłaniacie słabe punkty, to przeciwnik rzeczywiście może mieć z wami duży problem. Na blisko I S cztery, czyli też pojazd, który może nam tu ładnie przywalić. Aż chciałoby się strzelić w tą lufę, żeby ją tu zniszczyć, ale niestety to nie jest War Thunder, a I S cztery na kumulach ma trzysta czterdzieści peny, więc nie można z nimi zadzierać, ależ pechowy strzał w bok Conquerora. Może gdyby to troszkę lepiej przycelował, to by siadło. Niestety nie ma, ale za momencik będzie pojedynek z E sto i tutaj już Goldzik powinien wchodzić. No, może i powinien, ale w bok nie siadło i teraz Eseta ładuje, jest na dużym dziale, więc też dla nas może być to odrobinę lepsza sytuacja, tylko że on jest nieco wyższy i my tutaj będziemy mieli duży problem, żeby się wcelować w jego belkę, także goldzik, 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 po prostu goldem będziemy w stanie go zmasakrować i tutaj on już ma znacznie lepsze bicie na nasz garnek, na nasze włazy, więc tu będzie problematycznie i czekać tylko, aż nam właśnie jakiś sojusznik pomoże, właśnie taki miel, tylko że no Buraska też ma problem z bokiem Eseti, za bardzo sobie tutaj nie poradziła, sojusznicy nas nie wspierają. Gdybyśmy się tutaj tak dobrze z nim nie sklejali, to już spokojnie bylibyśmy w plecy te prawie dwa tysiące H P, bo może jeszcze raz zdołałby radę w nas strzelić. No i Eseta w zasadzie spompowana. Szkoda tylko, że nam z-, powoli kończy się złota amunicja, a tutaj na Isa czwartego przydałaby się, o i to bardzo, czterysta alfy pozwoli nam go w miarę ściągnąć, tylko tutaj musielibyśmy zmienić już na amunicję podstawową, żeby strzelać do Conquerora, do takich troszkę miększych celi, a te najtwardsze obiekty zostawić na złoto. Co zrobi bohater? To się dopiero okaże, ale ciekawie się zacznie robić w momencie, kiedy skończy mu się gold i trzeba będzie zacząć kombinować i strzelać celnie po słabych punktach. Póki co Conqueror obrywa ze zwykłych, także dobry tutaj wybór ze strony naszego bohatera i można tak w miarę pozycyjnie się tutaj ustawiać pod rywali, pokazać lekko boczek i ich pompować. Conqueror na jeden strzał, jeśli się dobrze nie schowa, to będzie nasz. Oddał kiepską peskę w naszą stronę, dlatego my będziemy mogli to wykorzystać, ale on, będąc już na jedną pesteczkę, powinien się wstrzymać, powinien się wycofać i wspierać swoich nieco bardziej, przynajmniej się tutaj umieć zachować i nie wychylać na pałę, bo to może być dla niego koniec. I chyba to gościu rozumie, nie widać go od dłuższego czasu. My, my mimo wszystko tam celujemy, ale jak nam to pójdzie, to właśnie czas tutaj pokaże. Być może tym Conquerorem czeka, aż wychylimy się pod niego, ale jest na szczęście po drugiej stronie, więc w zasadzie ten I S czwarty jest do wyciągnięcia. Można go tutaj złapać, jest w zasięgu ręki i powinniśmy próbować, tylko no właśnie, jest jedno tylko. Tutaj dobrze też bohater żongluje amunicją, wie, że Skoda nie jest warta złotej amunicji, która też nie jest jakaś tam wyjątkowo tania, bo jak nam przyjdzie zapłacić cztery czterysta za peskę, to odczujemy, <laughs> ale przynajmniej jedna prośba, celujmy, bo Skodę można bez problemu tutaj właśnie wyciągać po kadłubie, tylko że trzeba przycelować. To nie jest jakiś tam cel, który jest ciężki do wyjęcia, a jest w miarę prosty i tutaj on ładuje, więc jest taka nadzieja, jest taka szansa, że za chwilkę Contender trafi do garażu, Skoda trafi do garażu i tu zostanie iść I S czwarty z Conquerorem, o ile tamci się nie przekitrają, bo Conqueror co chwilę się wychyla, ale ma wraczek, może się chować. No i pochował się tylko tyle, że właśnie został wyjęty przez naszego K P Z, czyli bardzo dobra sytuacja. My tu też jesteśmy nieco bardziej e, przytrzebieni, że już nie ma takiego komfortu z gry tym I S-em czwartym. Ma nie dość, że moim zdaniem osobiście mi się wydaje, że ma lepszy pancerz, to też już będzie miał coraz większy problem w momencie, kiedy na plecach ma Super Conquerora, to jest już dla niego pograne. Pojechał trochę zbyt odważnie, fajny strzał w garnek. One są słabo widoczne, ale na szczęście tutaj wchodzi i tym isem jest już porobiony.
Można mu nawet odpuścić i jechać po następnego rywala, bo nic nie zrobi. Dosłownie nic nie zrobi, a dla nas cenne sekundy mogą być na wagę złota. Nie wiem, czy ta T dziesięć odbiła właśnie pocisk tyłem od tego A M X-a, ale jeśli tak, to jest naprawdę gościu szczęśliwy. Uwaga na Skodę po naszej lewej stronie, żeby się pod ten magazynek tutaj nie wpierdzielić, bo jednak gdybyśmy mieli stracić praktycznie tysiąc punktów wytrzymałości, to niewiele zostanie, prawie jedna trzecia H P poszła spać, ponad jedna trzecia w takim wypadku by poszła spać i my musimy mieć to na uwadze, ale Skody nie ma. Kiliana niestety ciśnie do przodu, jest Skoda, jest A M X, kogo wybieramy? Oczywiście A M X-a, Skoda jest do wyjęcia w późniejszym terminie, ale tym A M X-em zagraża nam w tym momencie znacznie bardziej. Pomimo tego, że to jest ósemka, to i tak nie jest wcale łatwo, a tu wyjeżdżamy pod Skodę. Duży błąd ze strony naszego bohatera, na szczęście tutaj odbijamy. Można szukać bicia właśnie po garnuszkach, nie polosowało nam do końca tak, jakbyśmy tego chcieli, czyli jest jeszcze na jeden strzał, a my sami wyjeżdżamy pod czołgi rywali ze środka. Duży błąd moim zdaniem naszego bohatera. Pytanie tylko, jaki on będzie miał wpływ na resztę bitwy, bo póki co nastrzelaliśmy ponad siedem tysięcy uszkodzeń i trzy fragi zrobiliśmy, ale mamy nienaprawione zbiorniki, a to w przypadku gry na racjach może się skończyć nie najlepiej. Grunt, że przynajmniej mamy tutaj w miarę dobrze jakościowo dobrane czołgi ciężkie, które się zostały i możemy jeszcze próbować powalczyć. Tylko najgorsze jest to, że rywal ma środek, rywal jest też w okolicach naszej bazy, a do nas może strzelić Kiliana. Na szczęście ona ma te pociski dość mocno rykoszetujące się i być może jeśli postawimy go na gęsi, to będzie przez nas skończony. Niestety się to nie udaje, a na domiar złego pojawia się tutaj obiekt dwa sześć trzy na blisko, który walczy z naszym Super Conquerorem, więc trzeba by tu pomóc naszemu albo zająć się tą T-setką, T-setką, dużo powiedziane. L T cztery trzy dwa, no takie T sto na ósmym tierze i teraz starana. Niestety nie weszło, trzeba było zmarnować pocisk, a U D S już tutaj jedzie, Conqueror się ledwo trzyma, ledwo zipie i ma na domiar złego zmierza tutaj Leopard. Jeśli tu uda się wygrać tę bitwę, to będzie naprawdę nieźle, bo nasza drużyna jest dość mocno zamknięta i teraz jeszcze Conqueror walczy tutaj z naszymi rywalami. Niestety nasz pada od Leoparda, więc mamy okazję tutaj złapać na niego bicie i go spróbować przestrzelić, tylko te krzaczki nam utrudniają celowanie i kogo wybrać. Oczywiście, że Leoparda, ale jeśli będziemy mieli szansę, to też trzeba w tego L T K walić. No i mamy kandydata. Kończmy lufy w takich sytuacjach. Leopard nam może wrzucić. Robimy delikatnego side scraba. Niestety to nie pomaga. Tutaj Będąc tyłem do tego Medzika, no nie udało nam się odbić, ale tu zaraz go może złapiemy, jak nie jego, to L T K. I teraz każdy z rywali jest na jeden dobry strzał, my jesteśmy do nich względnie frontem. Mało tego, jeszcze tego L T K podpaliliśmy, więc dużo szczęścia i jeden na jeden. Możemy mieć medal Radleya Waltersa, możemy wyciągnąć tutaj tę bitwę, ponad dziesięć kafli nastrzelane, a tu czas tyka. Leopard ma szansę się wycofać i wiecie co, ja mam wrażenie, że on będzie próbował nas teraz zajechać od pleców. Najgorsze jest to, że my też jesteśmy dla niego na jeden strzał, więc ryzyko istnieje i to jest całkiem spore, że kto pierwszy strzeli, ten lepszy. My mamy ten komfort, że jednak nie musi nam tak dobrze polosować jak temu Leopardowi, a że jesteśmy teraz na, przynajmniej przez moment mogliśmy być w, po-, w pozycji na wieżę, to mogliśmy tu też ryzykować. Bohaterowi skończyła się zwykła amunicja, dlatego mamy golda. Leopardowi nie polosowało, musimy szybko pod niego podjechać, dobrze przycelować, bo on właśnie potrafi też odbijać. I teraz ostrożnie odbił się od nas, na szczęście dwadzieścia trzy punkty wytrzymałości nam się zostały, także teraz nie możemy popełnić błędu. Pokazał bok wieży, weszło ponad dziesięć tysięcy trzysta uszkodzeń nastrzelane, mały wyciąg Radley Walters, prawdopodobnie as pancerny i duży kaliber też nas tutaj przywitali. Bitewka bardzo fajna, ciekawa i nawet dynamiczna. No, często zdarzają się bitwy po tej stronie akurat mapy takie trochę przymulone, ale tutaj bohaterowi zdecydowanie bitewka siadła. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam was serdecznie, do zobaczenia, na razie, cześć i czołem.